Hej, hej, więc to jest dla Ciebie zadanie powtórzeniowe. Oblicz proszę 8.101. I w dalszej części masz wytłumaczenie. Tutaj proszę oblicz to z tymi danymi, które podałem w tym miejscu, czyli troszkę ze zmienionymi. One są proste, wyjdą ładne, proste obliczenia, po prostu żebyś poćwiczył, poćwiczyła to, co jest istotne, czyli wykorzystanie tych wzorów, a nie żebyś miał trudne obliczenia. Cześć, więc to jest powtórka z geometrii analitycznej na temat równań okręgów, okręgów, które są rozłączne, styczne wewnętrznie, przecinające się z ogólnego równania okręgu, jak odczytywać środek okręgu z niego, jak odczytywać z niego promień oraz jak obliczać zadanka, kiedy mamy, że jakieś tam okręgi są styczne wewnętrznie, styczne zewnętrznie lub że się przecinają. Ale zacznijmy od samego początku, więc takie najprostsze definicje, okręgi rozłączne, to są dwa przykłady. Chodzi po prostu o to, że się nie dotykają. Tutaj troszkę wyglądają, jakby się dotykały, ale się nie dotykają, więc są rozłączne. Styczne to znaczy, że się dotykają, ale tylko w jednym miejscu, czyli na przykład tutaj się dotykają tylko tu, tutaj się dotykają tylko tu. Stycznie zewnętrzne, czyli są poza sobą i się dotykają, wewnętrznie, czyli są, jeden jest w środku drugiego. No i okręgi przecinające się, czyli takie, które się po prostu przecinają w dwóch miejscach. I teraz do ciekawszych rzeczy, czyli wzór ogólny równania okręgu jest dany tym sposobem i z niego możemy odczytać dwie rzeczy. Po pierwsze, możemy odczytać sobie promień. To jest po prostu to, co jest porówna się do kwadratu, to jest promień. Czyli jakby tu na przykład stało 16, no to promień jest 4. I możemy odczytać również współrzędne środka, współrzędną x-ową i y-ową. To, co stoi tutaj przy x, to będzie współrzędna x-owa. To, co stoi tutaj przy y, to będzie współrzędna y-owa. Tutaj mam dwa przykłady na to. Zacznijmy sobie może od tego. Czyli chcemy odczytać środek i promień. Promień jest bardzo łatwo, to jest po prostu pierwiastek z tego. To jest promień do kwadratu. Jeżeli 25 to promień do kwadratu, to promień jest piątką. No i współrzędne środka, czyli to będzie 2 i minus 1. Tutaj we wzorze jest minus, czyli samo współrzędne środka to jest dwójka. Ten minus, który tu jest, jest ze wzoru. Jak tu jest plus, to znaczy, że był podwójny minus, czyli było minus 1 w środku. Dobra. I drugi wzorek.
Stąd, czyli to jest r kwadrat, czyli nasze r to jest 1, no i współrzędne środka to jest minus 2 i 3. Prosta sprawa bardzo. Następnie przechodzimy do takich wzorów. Tutaj chodzi o to, że my mamy zadania, w którym oni nam mówią na przykład, czy te okręgi są styczne wewnętrznie, albo czy te okręgi są styczne zewnętrznie, tak jak tutaj. I żeby to udowodnić, albo sprawdzić, albo cokolwiek, jakiekolwiek obliczenia z tym wykonać, to my musimy wykorzystać te wzory. Jeżeli najprościej jest to zrozumieć na tym wzorze. Jeżeli okręgi są styczne zewnętrznie, to wtedy odległość od ich środków, czyli to, będzie równe sumie ich promieni. Jeżeli są styczne wewnętrznie, to odległość ich środków odtąd dotąd, czy tam no, od tego punkciku tu do tego punkciku tu, równa się duży promień odjąć mały promień. Tutaj pojawia się pytanie, czy czasami nie wiemy, który to jest duży, a który to jest mały promień, jeżeli na przykład mamy jakieś niewiadome, na to możemy wrzucić wartość bezwzględną, to taki mały protip. I jeżeli mają się przecinać w dwóch miejscach, no to mamy troszkę trudniejszą sytuację, już przybliżam, bo wtedy mamy takie wzory. Czyli suma promieni musi być większa od odległości, albo jeden promień minus drugi promień musi być mniejszy od odległości. Spójrzmy sobie teraz, jeszcze na to. Skąd my mamy mieć tą odległość? Więc tą odległość liczymy z tego wzoru. On jest w tablicach z długości odcinka. Mamy dwa punkty. U nas to są dwa środki. I podstawiamy sobie współrzędne tych środków do tego wzoru. I dostajemy wtedy odległość, czyli to. A promienie odczytujemy sobie najczęściej z tych wzorów, tak? Czyli tutaj, stąd. Zobaczmy, jakie mamy zadanka. Więc mamy na przykład zadania, w którym mamy wyznaczyć współrzędne punktów wspólnych okręgów. To wtedy tutaj mamy jeden okrąg, tu mamy drugi okrąg. Musimy sprawdzić, dla jakich współrzędnych mamy punkty wspólne i to się wykonuje po prostu rozwiązując te równania. Czyli my dostajemy taką klamerkę, tu sobie zapisujemy to pierwsze równanie, czyli to. Tutaj pod tym zapisujemy sobie to równanie. Jak się przyjrzymy, to są po prostu równania z dwoma niewiadomymi. Tak, mamy x i y. Czyli dostajemy takie podwójne równanie, musimy to rozwiązać. Ale wracając do tych wzorów i stycznych okręgów i tak dalej, to klasyczne zadania wyglądają na przykład w ten sposób.
Tak jak tutaj musimy wyznaczyć wartość parametru m, dla którego okręgi są styczne zewnętrznie. Czyli my będziemy korzystać z tego wzoru. Styczne zewnętrznie, czyli musi zajść coś takiego. Ja sobie to skopiuję. I teraz skąd wziąć promienie? Promienie, no to mamy stąd, to spierwiastkowane, to spierwiastkowane, już mamy dwa promienie. A współrzędne środka bierzemy stąd. Tak, czyli tu mamy minus 4, minus 1, tutaj drugi środek to będzie minus 1 i m. I tworzymy sobie układ równań, w którym piszemy ten wzorek, to będzie nasza odległość, podstawiamy współrzędne środka do niego i piszemy, że to się równa R1 plus R2. I tak naprawdę każde z tych zadań wygląda tak samo, że mamy właśnie tą odległość i te promienie. Tylko tak jak widzieliście wcześniej, czasami mamy odejmowanie, czasami mamy dodawanie, czasami mamy jeszcze inne rzeczy. Jak na przykład mamy styczne wewnętrzne, no to wtedy korzystamy z tego wzoru tutaj. Jeżeli mamy na przykład tylko jeden punkt wspólny, no to już wiemy, że to będzie wyglądać albo tak, albo tak. Więc tutaj mamy dwie opcje. Możemy sobie jeszcze skorzystać z na przykład, to nie zawsze działa, ale z układu współrzędnych i sobie to narysować. Mniej więcej jak to będzie wyglądać. I wtedy wiemy, czy mamy taką sytuację, że jeden okrąg jest w drugim, czy mamy taką sytuację, że one są obok siebie. I wiemy, z którego wzoru skorzystać. No możemy też po prostu nie rysować i korzystać z dwóch, przepisać, że to albo tak, albo tak, ale w jednym przypadku po prostu nie dostaniemy rozwiązań. Jeżeli przecinają się w dwóch punktach, czyli mamy taką sytuację, no to musimy skorzystać z takiego trudniejszego, bo tutaj mamy dwie opcje. Albo coś takiego zachodzi, że suma tych promieni jest większa niż odległość od środka, albo że jeden promień odjąć drugi jest mniejszy od odległości od środka. To wszystko jest podstawianie do wzorów tak naprawdę. I rozłączne zewnętrznie, tego wcześniej nie pokazywałem, ale to jest bardzo proste. Tu mamy jakieś promienie, jeden promień, drugi promień i zasada jest taka, że jeden promień, plus drugi promień to jest mniej niż odległość między środkami. Tak, bo jak zauważycie, te czerwone promienie łącznie to jest mniej niż odległość stąd dotąd.
No i na tym praktycznie polega cały ten temat, żeby odpowiednio wykorzystywać właśnie ten wzór, tak żeby z niego można było skorzystać, to trzeba jeszcze rozumieć, jak stąd odczytywać promień i współrzędne środka. No i następnie do tych równań lub nierówności przyporządkowujemy odpowiednio nasze liczby i obliczamy.